O budowie planet. O! O budowie planet. Już jestem w połowie. Jestem już na stronie sześćdziesiątej. Tak, tak. I, i już jestem na stronie sześćdziesiątej i będę y, dokończał czytanie. Bardzo ciekawa książka o budowie planet. Później będę sobie czytał. La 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 la, o, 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 o. O budowie planet. Książka. Czy wiecie, co to jest planeta Wenus?
Wiem, no.
A która od Słońca jest planeta Wenus?
Yy, czekaj. Druga.
Tak, tak, brawo dziewczynko, brawo. A powiedzcie mi, moje drogie dziewczyny, y, jakie warunki panują na planecie Wenus?
Yy, czekaj. Tam jest upał.
Tak, tak.
Yy, Wenus wiruje wolno ogólnie.
A jaki upał? Ale piekielny upał, średni upał, niski upał?
Yy, bezlitosny taki upał, yy, taki mocny, no.
Tak, to jest taka jakby piekielna temperatura, dochodząca do kilkuset stopni Celsjusza. I tam nawet metale się roztapiają i są płynne metale.
No.
Topi się tam ołów.
Następne pytanie, no dawaj.
Jakie, yy, ale po, nie za wiele powiedziałaś, bo nie powiedziałaś, jakie jest ciśnienie na y, planecie Wenus, jaka y, jest atmosfera.
Bożenka.
Proszę, skład atmosfery powiedzieć już raz, dwa.
Skład atmosfery?
Co?
Tego nie wiem, no. Wiem, że jest gorąco i tyle.
Nie, nie wiecie, jaki jest skład atmosfery Wenus?
No.
E, atmosfera Wenus składa się z większości z dwutlenku węgla i jest tam bardzo intensywny efekt cieplarniany. Występują tam deszcze siarkowe, ponieważ są tam zgromadzone chmury złożone z kwasu siarkowego.
Mhm. Następne pytanie, proszę.
Czy wy y, opalacie się w promieniach słońca? Bo tu widzę jakieś słońce z tyłu, jakiś piec.
To jest, to jest klatka jaszczurek, proszę pani.
Ale to taka oświetlona, przecież to wygląda jak piec termonuklearny.
Tak. <laughs>
Jest tak, bo musi mieć ciepło i musi, no.
Jaszczurka musi mieć ciepło.
Ja myślałem, że wy się teraz w tym momencie opalacie w tym pi- pobliżu pieca nuklearnego, a to jest, a to jest klatka jaszczurki.
Nie da się opalać.
Ech. Miłego wieczoru, papa.
No.
Jakie z nich były śmieszki, prawda? Ale śmieszki, ojej.